Tego, że... Bardzo proszę, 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 udzielam panu głosu.
Wysoka Komisjo, szanowne panie posłanki, szanowni panowie posłowie. Ja przyjechałem tutaj w imieniu zwykłych, szarych działkowców. Nie tych, którzy przyjechali na demonstrację, a tych, którzy do mnie piszą, którzy piszą na forach internetowych, którzy wyrażają swoje negatywne opinie o tej organizacji. Mamy dzisiaj projekt przefarbowujący związek w stowarzyszenie. Działkowcy z automatu stają się członkami stowarzyszenia, co jest pomyleniem pojęć. Do stowarzyszenia się wstępuje, a nie zostaje się zapisanym. Szanowni Państwo, 21 października poinformowałem premiera Rzeczpospolitej Polskiej o aktualnej sytuacji panującej wśród polskich działkowców. Nasi działkowcy tkwią w epoce feudalizmu. Przedstawię Państwu szokujące fakty tylko z ostatnich kilku tygodni. Na zebraniach w okręgach mówi się wyraźnie: nie zakładajcie stowarzyszeń, nie słuchajcie wrogiej propagandy. Tam, gdzie działkowcy wykazują aktywność na rzecz usamodzielnienia się, PZD natychmiast powołuje zarządy komisaryczne. Zrywane są komunikaty i ogłoszenia. Doszło do tego, że w Pyrzycach stowarzyszenie musiało przenieść tablicę ogłoszeniową do pobliskiego sklepu spożywczego. W jednym z rodów w województwie lubuskim wystąpiono do prokuratury, żeby stowarzyszenie zdjęło witrynę internetową. Tak. W sobotę Stowarzyszenie Forsycja poinformowało na stronie internetowej, że PZD odmówiło wydania kluczy do świetlicy na zabawę sylwestrową. Działkowcy, którzy zakładają stowarzyszenie, mają być za to ukarani brakiem świetlicy. A świetlica jest ich. To jest druga strona, druga twarz PZD, której dzisiaj robi skrzywdzoną minę. Dużego miasta przyszedł wczoraj jeszcze mail. Działkowcy mają tam działki powyżej 500 metrów kwadratowych i boją się, że zostaną one podzielone, ponieważ w ustawie mówi się wyraźnie, że działki mogą mieć tylko do 500 metrów, a oni mają więcej od wielu, wielu lat. Już nie mogę się doczekać zebrania założycielskiego nowego stowarzyszenia w moim ogrodzie, aby móc odłączyć się od związku, napisał do mnie prezes. Szanowni Państwo, a kto odważy się z działkowców podpisać deklarację występującą przy obecności komisarza, który będzie straszył tym, że odbiorą mu działkę, że będzie płacił wysoki podatek? PZD już w tej chwili na swojej stronie informuje, że będzie trwało 18 miesięcy.
Rzekomo oprócz przepisów zakwestionowanych przez Trybunał. Blef. Profesor Rzepliński podczas rozprawy w Trybunale Konstytucyjnym wyraźnie powiedział: związek wykorzystuje nikłą znajomość prawa i ekonomii wśród swoich członków i nimi manipuluje. Padły w sobotę na zebraniu, w Poznaniu padły jawne deklaracje, jasne. Partia rządowa rządząca chce rozmontować ogrodnictwo działkowe. Uwłaszczenie jest sprzeczne z ideą ogrodnictwa. Będzie jedno stowarzyszenie ogrodowe PZD. Oczywiście ani słowa o tym, że działkowiec nie będzie członkiem PZD, bo to nie jest w interesie tych panów. W projekcie ustawy PZD ma zagwarantowane 18 miesięcy działania. Nieprawda, będzie dłużej, bo będą się rejestrowali w KRS-ie w ostatnim tygodniu, a KRS to jest kolejne 3 miesiące. Co? Kolejny kwiatek z ustawy. Ogród po ewentualnym odejściu z PZD musi się z nim rozliczyć ze wszystkiego, a w drugą stronę to nie działa. 2 tygodnie temu we Wrocławiu gazeta podała, że przez 7 lat związek pobierał składki od ogrodu, który jest w prywatnych rękach. Działkowcy o tym nie wiedzieli. Dzisiaj mają zapłacić odszkodowanie. Mają powstawać stowarzyszenia, a PZD ma pozostać z pieniędzmi, fundacją zakupionymi działkami. Dziś po cichu się mówi na ogrodzie u mnie, nie wnoście pieniędzy na konto. Przynosi je do określonej osoby w gotówce. Dlaczego? Bo miesiąc temu komornik ponownie zajął konta PZD, ponieważ właściciel gruntu w Poznaniu wygrał proces. I to ma dalej trwać. A jaki mają wpływ działkowcy na rozbudowaną strukturę PZD? Żadnego, a jest to 26 okręgów. Mamy konkretne oczekiwania odnośnie usamodzielnienia ogrodów. Chodzi o to, aby ogród był samodzielny jako organizm w formie organizacji samorządowej. Mógł samodzielnie podejmować inicjatywy. Dzisiaj nie możemy korzystać ani z opcji pożytku publicznego, ani grantów czy innych dotacji. Ogrody mają być dalej na smyczy PZD. Niemieccy działkowcy mogą korzystać. Polscy działkowcy mają być działkowcami drugiej kategorii. Jeśli chodzi o wsparcie finansowe, w projekcie ogólnokrajowym może to zrobić tylko Krajowa Rada. Pytaliśmy w różnych instytucjach. Odpowiedź jest zawsze jedna. Dla ROD, dla PZD zapomnij pan. Powiedziano mi, że skoro musi iść przez Warszawę, to odpada.
Jakie widzimy rozwiązanie? Droga do naprawy tego obszaru leży w całkowitej rozbiórce systemu. Tu w Sejmie leży projekt o ogrodach działkowych druk numer 1240. Szanowni Państwo, czy mamy być dalej chłopami pańszczyźnianymi na tym folwarku? Ogólnopolskie Towarzystwo Ogrodów Działkowych oświadcza, po zasięgnięciu opinii konstytucjonalisty, jeśli ta ustawa w tym brzmieniu zostanie uchwalona, działkowcy polscy sami zmuszeni będą podjąć działania w kierunku skierowania skargi do Trybunału Konstytucyjnego. Dziękuję za uwagę.
Bardzo dziękuję.